Ja nie ukrywam, że dla aktora jest to jednak, to było jednak wyzwanie i to było dość trudne, bo musieliśmy się cofnąć od dwie transze do tyłu. E, czyli tak, tak właściwie staraliśmy się poprowadzić te nasze postaci, e, ja na pewno, żeby miało to jakby konsekwencje w tych kolejnych transzach, które już były nagrane. Więc na pewno moja postać bardzo mocno została skrzywdzona. Bardzo mocno dbała o to, biła się jak lwica po prostu, żeby jej dziecko przeżyło, żeby mały Jasio, żeby nic mu się nie stało. To się oczywiście udaje, co widać w kolejnych transzach. Jednak ta, ta ogromna miłość do dziecka, do, do męża i do brata jakby cały czas ją gdzieś pchała do przodu i, i pozwalała po prostu przetrwać to, ten straszliwy czas. Tak szczerze mówiąc, w ogóle cały ten projekt jest, ma znaczenie dla mnie bardzo duże, że to jest projekt historyczny, opowiada o, o tych jakże trudnych dla nas po prostu czasach, które nie do końca, e, które nadal wzbudzają dużo kontrowersji. Na pewno tutaj ta siódma transza o powstaniu będzie wzbudzała kontrowersje.